Witam wszystkie raki i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca września. Miesiąc wrzesień przygotowuje nas do trudnego października, jak to z październikiem bywa. Wiele planet jest w biegu wstecznym i w tym miesiącu wchodzimy już w korytarz zaćmień czternastego, dlatego że w październiku czternastego odbywa się nów Księżyca w znaku Wagi z pierścieniowym zaćmieniem Słońca i ten nów będzie miał bardzo ważne znaczenie dla Ciebie. Od czternastego, czyli początek tego korytarza zaćmień, czyli cztery tygodnie przed zaćmieniem, zapisywałabym już sobie wszystkie impulsy, wszystkie wiadomości, wszystkie informacje, czy też myśli, czy ważne wydarzenia, które będą się pojawiały, ponieważ będą miały one wpływ na to, czy też będą dawały Ci sygnał, co się naprawdę będzie zmieniać, dlatego że węzły karmiczne dla Ciebie stoją w kwadracie i u Ciebie chodzi o zmianę nie tylko Twojego statusu, ale zmiany, które będą się pojawiać, jeżeli chodzi o sytuacje zawodowe i sytuacje w domu, w domu, w rodzinie. Dotyczy także wszystkich osób, które mają ascendent raka. Co dla Was? Słońce znajduje się do dwudziestego trzeciego we wrześniu w znaku Panny i to Słońce stoi w pozytywnym aspekcie dla raka, przynosi korzyści, dużo siły, dużo mocy, ale takiej też pewności siebie i zdecydowania. I tutaj także jest Merkury, który jeszcze do, do piętnastego jest w biegu wstecznym. Z jednej strony razem z tym Słońcem jest bardzo dobry czas na naukę, na rozwój, na wyjazdy, na komunikację, na przekaz wiedzy, przekaz informacji, nawet bym powiedziała na zdawanie egzaminów od piętnastego, kupno wszelkich środków lokomocji także od piętnastego. Merkury jest w biegu wstecznym do piętnastego i tutaj jeszcze coś przemyślasz, tutaj jeszcze analizujesz, tutaj jeszcze niekoniecznie podejmowałabym dobre, finalne decyzje, dlatego że wiadomo, Merkury w biegu wstecznym jest bardzo taki krytyczny, jest bardzo do, dokładny, ale on stoi w pozytywnym aspekcie i dla tych raków, które chcą się uczyć, które chcą się rozwijać, które chcą robić stronę internetową, które chcą handlować, kooperować, zapisywać się do jakichś szkół, finalne decyzje podjęłabym po piętnastym, czyli także tutaj jest znów Księżyca w znaku, w znaku Panny, ale już to Słońce dodaje Ci dużo radości, dużo takiej pozytywnej energii, dużo e, pewności, ale także takiej stabilności wewnętrznej, której oczywiście wszyscy po-, potrzebują i Ty to e, otrzymasz.
Czwartego bardzo dobra informacja, Wenus w Lwie nareszcie wyrusza w bieg prosty i pozostanie w biegu prostym. Ta Wenus znajduje się przed Tobą i tak jak wielu z Was mogło nie, niestety po-, mogą, mogły pojawić się dziury w finansach wszelkiego rodzaju, tak tutaj jest poprawa sytuacji finansowych i widzę, że Ty będziesz teraz odpowiednio zarabiał pieniądze, Ty będziesz wiedział, gdzie masz inwestować, Ty będziesz wiedział, jak wykorzystać swoje talenty do zarabiania pieniędzy. Może być tak, że właśnie tylko sobą, tą swoją zaangażowaną postacią, ale także swoimi talentami, swoimi predyspozycjami, tym, że się pokazujesz. Wenus dodaje więcej siły, więcej mocy, teraz więcej odwagi, fokus jest na Ciebie, na Twoją siłę wewnętrzną i w znaku Lwa także widzę, że Ty zarabiasz tutaj i jest radykalna poprawa sytuacji finansowych od czwartego września. Czwartego, czyli tego samego dnia, Jowisz, planeta ekspansji, planeta szczęścia, zatrzymuje się i wyrusza w bieg wsteczny i pozostanie w biegu wstecznym aż do trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego trzeciego. Punktualnie na Sylwestra wyruszy ten Jowisz w bieg prosty. Razem z Jowiszem w biegu wstecznym czas jest dobry na przemyślenie swoich kierunków ekspansji, jakie marzenie chcę spełnić, jakie nie. Sprawdzić tą swoją grupę przyjaciół, kto rzeczywiście mi tutaj pomaga, na kogo mogę liczyć. Widzę, że w grupach pojawią się nowi ludzie, ale także w grupach z przyjaciółmi, w swoich projektach, w swoich marzeniach nie tylko posprzątasz i może z czegoś rezy-, zrezygnujesz, twierdząc, że to ci nic nie daje, to nie przynosi ci żadnych korzyści, nie daje ci też takich zabezpieczeń na przyszłość i może się dużo pozmieniać, nie tylko w grupie przyjaciół, ale także w formie współpracy i y, kooperacji, czy też kierunkach rozwoju, czy też może, że wybrałeś coś, co naprawdę w jakiś sposób może hamować twój, twój rozwój, czy też twoją ekspansję, jednak ten Jowisz działa na twoją korzyść. Tak czy siak jest w sekstylu, że przyjdą nowe szanse i nowe możliwości, które należy wziąć pod uwagę i te, czy też osoby, to mogą być jakieś osoby, które ci coś zaproponowały, ty wycofałeś się, czy też nie chciałeś, czy, czy, czy może, nie wiem, zastanawiałeś się i teraz będzie to drugi raz, abyś skorzystał z tego szczęścia. szóstego września znowu uwaga, Słońce w Pannie łączy się z Merkurym, czyli dzień takich szybkich decyzji. Tutaj uwaga w komunikacji, w handlu, w pisaniu, mówieniu, na tych WhatsAppach nie za szybko, pozycja spalona. Dobrze, ten Merkury i Słońce stoi korzystnie, ale można za szybko coś powiedzieć, za szybko coś napisać, za szybko przekazać jakąś informację, później możemy żałować, ups, to nie jest to ta osoba. I ósmego września bardzo dobry dzień, Słońce w trygonie do Jowisza, poznanie jakiejś bardzo ważnej osoby, jakaś bardzo ważna decyzja, jakieś korzyści finansowe, czy ze stron internetowych, ze strony handlu, czy też w jakiś sposób wykorzystasz swoją wiedzę, także poprawa sytuacji finansowych. czternastego wchodzimy w ten korytarz zaćmień i jeszcze raz przypominam, węzeł karmiczny, w którą stronę masz iść, jest w Baranie. Obydwa węzły karmiczne stoją naprzeciw i ponieważ w październiku węzeł zaćmienia odbywa się na węźle karmicznym, ale także jest Mars i Mars be-, będzie przeskakiwał do znaku Skorpiona, wtedy ustawi się w trygonie. Teraz ze strony tego, tego Marsa jest, może być spadek energii, może być spadek siły, może ten Mars może być właśnie zaczepką jakąś w domu, że trzeba będzie się dogadać z tymi domownikami, ale niekoniecznie nam już się będzie chciało, że trzeba będzie tworzyć e, harmonię, dogadywać się, ale właśnie nie o to chodzi, żebyśmy coś udawali, tylko trzeba komuś w, w jakiś bardzo dyplomatyczny sposób, bo tutaj mo-, może już naprawdę zapalić się czerwona lampka, że rak straci cierpliwość i powie to, co ma powiedzieć już od dawna, czy od roku, ale po prostu w taki sposób bym spokojnie po-, podeszła do sytuacji. Mogą być jakieś zaczepki, mogą być jakieś nie-, niedogadania, to może być z dziećmi, to może być z partnerem, mogą, może być z sąsiadami, mo-, może być z mamą, czy z ojcem, czy z dziadkami, czy też z jakimiś osobami, które, które są dookoła po prostu two-, twojego domu, czy twojego mieszkania. Tu mogą pojawić się konflikty. Uwaga i fokus jest na ciebie, fokus jest na twój status. To fokus jest te, temat pracy, drogi, drogi powołania, że tu trzeba coś zmienić, że trzeba iść nową drogą, że trzeba się odważyć, że trzeba się pokazać pewnym, zdecydowanym, zawalczyć o siebie, nie rezygnować, nie dopasowywać ciągle do tego domu, do, do potrzeb do domowników, ale właśnie chodzi o twoje osobiste spełnienie. piętnastego nów Księżyca w znaku Panny w pozytywnym aspekcie i podczas tego dnia, podczas tego nowiu Merkury zatrzymuje się i wyrusza w bieg prosty. Bardzo ważny ten nów jest w pozytywnym aspekcie, że przyjdą jakieś możliwości. Zatrzymanie tego Merkurego spowoduje taką ko-, konsternację, może, y, że zmienisz swoją decyzję, może powiesz, o nie, tu powiedziałem tak, ale przemyślałem to, wycofuję się, czy też, y, przemyślałam to, to nie jest dla mnie korzystne. Może chodzić o szkołę, może chodzić o handel, może chodzić o jakąś współpracę i kooperację i decyzje, które teraz podejmiesz od piętnastego są korzystne, tak? Jeżeli chodzi o nową pracę, o współpracę, o kooperację, o zarabianie pieniędzy, o naukę, czy też zmianę kursów wszelkiego rodzaju, wejście w nowy kurs, rozpoczęcie coś od nowa, w sensie takim ba-, bardzo dokładnym, ale już z taką pewnością, ok, to jest moje, wiem, czego chcę. Zmiana Twojego myślenia, jak może wcześniej się zastanawiałeś, to czy to, nie wiem sam, co mam wybrać, to tutaj rzeczywiście będą, e, konkrety i także poprawy sytuacji finansowej, czyli i z Merkurym Od piętnastego do końca miesiąca, ale także z tą Wenus od czwartego przez cały miesiąc raki, widzę, że raki i raki tutaj myślą, pracują, e, kombinują, wymyślają, zarabiają same pieniądze i jest ta poprawa do końca miesiąca, nie tak jak w poprzednim miesiącu. szesnasty dziewiąty, bardzo dobry dzień, Słońce w trygonie do Urana, nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany, korzyści ze strony przyjaciół i grup. Mo-, może tutaj, y, ja-, jakiś przyjaciel przyniesie jakieś dobre informacje, dobre wiadomości, czy też można będzie się, y, z jakąś grupą współpracować i kooperować, ale także poprawy sytuacji finansowych właśnie z tymi grupami. I znowu siedemnasty Wenus w kwadracie do Jowisza, to już było dwa razy, aby nie przesadzać, aby uważać, aby pilnować pieniądze, nie wydawać na wszystko. I dziewiętnasty tak samo trudny dzień, czyli siedemnasty i dziewiętnasty są takimi trudnymi dniami. Słońce dziewiętnastego stoi w opozycji do, do Merkurego, że można być oszukanym, że można źle coś wybrać, że można być zdradzonym, że można źle nakierować energię lub też takie właśnie spadanie tych różowych okularów i dostrzeżenie tego, jak te, te wszystkich tych sytuacji jak są. Ty masz tego Saturna i Neptuna w trygonie, ale także to Słońce i Merkury jest w pozytywnym aspekcie. Chodzi o Twoje cele. Saturn zabezpiecza Cię do wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego. Wszystko, co dotyczy prawa, przepisów, urzędów, osoby, które idą na emeryturę, które załatwiają e, jakieś pożyczki, czy też pomoce, czy czekają na obywatelstwa, czy wyjeżdżają, czy adopcje dzieci, czy jakieś bardzo poważne sądowe, urzędowe sprawy. Wszystko będzie zakończone pozytywnie, ale także pomimo, że Saturn jest w biegu wstecznym, to prawo jest po Twojej stronie. Może trzeba będzie coś sprawdzać, może trzeba coś będzie donieść, może coś trzeba przynieść, może coś będzie opóźnione, ale jest finalnie z korzyścią dla Ciebie. <clears throat> Na wiosnę dwadzieścia pięć dopiero będą zmiany, kiedy Saturn połączy się z Neptunem w znaku Barana, ale to wtedy dla wszystkich będą zmiany, dlatego że to jest konstelacja stulecia, czy nawet tysiąclecia, tak? Czyli ba-, bardzo, bardzo rzadka. I do dwudziestego trzeciego to Słońce stoi w pozytywnym aspekcie w znaku Panny. Wykorzystaj ten czas, dlatego że naprawdę jest siła, jest moc, jest ochota do, do pracy, do takiego uporządkowania sobie życia, ale też realnie na, na wszystko patrzysz i naprawdę sobą kierujesz, dyrygujesz, myślisz jasno z tym Merkurem, yy, w biegu już prostym do końca miesiąca. Tutaj będą tylko korzyści. Następnie Słońce przechodzi do Wagi, rozpoczyna się astronomiczna jesień, aż trudno pomyśleć. I fokus razem z tym Słońcem jest dalej na dom. I tu jest ten Mars, okay, który właśnie zaczepia, który prowokuje właśnie, aby dogadać się w domu, aby dogadać się z rodziną, aby stworzyć naprawdę bardzo przytulne miejsce, aby po prostu pa-, patrzeć na relacje, na kontakty, jak się dogadujemy z domownikami, z rodziną, so-, sąsiadami. Słońce jest w kwadracie, czyli że trzeba coś poprawić, że trzeba nad czymś pracować, że trzeba coś wypowiedzieć, nie zamiatać po, pod stół, nie denerwować się pomalutku z myślą, aby każdy w domu mógł się spełnić, aby każdy mógł czuć się bezpiecznie. Także rak, nie tylko ci inni. dwudziestego piątego bardzo dobry aspekt Merkury w trygonie do Jowisza, znowu jakieś korzyści ze strony grup, jeżeli chodzi o handel, jakieś dobre wiadomości mogą przyjść do Ciebie, ale także kto zdaje jakiś egzamin, także byłby to dobry czas, czy nie wiem, od piętnastego wszystko, co jest związane z komunikacją, laptopy, czy telefony, czy jakieś tam kamerki, czy auta, można już kupować. dwudziestego szóstego wrzesień, bardzo dobry czas na randki, na, na wyjazdy, czy też u Ciebie może dotyczyć właśnie przemyśleń, nie wiem, jakiejś inwestycji w dom, poprawy sytuacji w domu, może będziesz coś zmieniał w domu, może będziesz zakupywał jakieś meble, ale są jakaś korzyść. I finalnie dwudziestego dziewiątego pełnia w Baranie. Ta pełnia w Baranie ma takie zmienne e, konstelacje. Wenus jest w kwadracie do Urana i Merkury w opozycji do Neptuna, ale Merkury w trygonie do Urana. Nagłe, nieoczekiwane zmiany. Dla raka może to oznaczać nowa praca. Pamiętaj, że e, energia te, tej pełni jest bardzo wybuchowa, może być nawet bardzo agresywna. Jednocześnie Merkury, pomimo że stoi korzystnie w opozycji do Neptuna, jest taką koncentra- koncentracją, że może nie wiedziałeś, o co chodzi, może wcześniej czegoś nie zrozumiałeś, może czegoś nie widziałeś, ale dla niektórych z Was to jest pełnia temat, mo-, możliwy temat, nie wiem, yy, rozpoczęcia nowej pracy. Yy, otrzymasz jakąś propozycję pracy, rozpoczynasz yy, jakiś kurs, do, dostaniesz jakąś propozycję pracy, gdzie trzeba będzie się uczyć. Jest jakieś wkurzenie w, te, w tej pracy, tak? Bo pełnia odkrywa tu, gdzie się nie spełniłem, gdzie nie mam tej energii, gdzie nie mam tej siły, że coś tutaj trzeba zmienić. Mo-, może być związana właśnie z jakąś kłótnią, czy też z, z jakimś nawet tematem, tematem agresji lub też takim wkurzeniem <laughs> na samego siebie, co ja tu robię, tutaj się nie, nie spełniam i postanowieniem szukam sobie czegoś nowego, czegoś innego. Dla wszystkich osób, które szukają pracy, które chcą wyjaśnić te tematy zawodowe i profesjonalne, jeszcze raz razem z Wenus i Merkurem od piętnastego jest zielone światło do startu. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Życzę wszystkim wspaniałego września, spokojnego września. Polegajcie na swoich emocjach i uczuciach, spełniajcie swoje życzenia i marzenia. Zapraszam do subskrypcji mojego YouTube kanału, do lajków, do komentarzy, za które bardzo serdecznie dziękuję.
Zapraszam Was do horoskopów, robienia horoskopów rocznych, solarnych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, który będzie bardzo, w którym bardzo będzie się dużo zmieniać. To zauważymy już od października, ponieważ Pluton przechodzi do znaku Wodnika i to będzie miało duży wpływ na każdego z nas. Powodzenia, do zobaczenia. Informacje znajdują się pod nagraniem, czy też na mojej stronie w w w kropka astroveritas kropka com. Pięknego września.